Szanowni Państwo, drodzy Wałbrzyszanie, a szczególnie mieszkańcy Nowego Miasta, zakończyliśmy w sumie nie tak dużą inwestycję, ale bardzo, bardzo oczekiwaną przez mieszkańców Nowego Miasta. Ksiądz proboszcz Danielewicz z pobliskiej parafii, właściwie to nie było tygodnia, żeby mnie nie prosił o to, żeby te schody naprawić, zrobić. Wiedziałem i wiedzieliśmy o tym bardzo dobrze, ale musieliśmy znaleźć i trochę środków, i trochę czasu, żeby je wyremontować. Zarząd Dróg Komunikacji Utrzymania Miasta, dziękuję pracownikom, bardzo sprawnie, szybko wyremontował, a właściwie zbudował na nowo schody pomiędzy ulicą Elizy Orzeszkowej i Adama Asnyka. To jest bardzo uczęszczana trasa piesza na Nowym Mieście. Koszt tego remontu to jest ponad 150 tysięcy złotych. Zainstalowaliśmy nowe barierki i co najważniejsze, oświetlenie całych schodów. Na jesienny czas i zimowy będzie bezpieczniej, będzie wszystko widoczne. A więc mamy zakończony ważny punkt na mapie Nowego Miasta. Kilka lat temu był to projekt z budżetu obywatelskiego, nie przeszedł, za mało głosów zdobył, ale wróciliśmy do niego i bardzo się cieszę, że mogę o tym dzisiaj powiedzieć w ten chłodny, listopadowy dzień. A więc kolejna inwestycja na Nowym Mieście zrealizowana. Dziękuję, wszystkiego dobrego.